Nadeszła długo wyczekiwana chwila, gdzie w końcu jest możliwość, żebyśmy przyjechali na Děčínský Sněžník i oto jesteśmy z powrotem. Po paru miesiącach znowu na Děčínskim Sněžníku. Tak miło to widzieć znowu, te skały, ten lasek. Bardzo lubię tu przyjeżdżać. Dzisiaj przyjechaliśmy na 2 dni tylko na weekend, sobota, niedziela zostajemy. I w planach jest wspinaczka dzisiaj na Respekcie i The Best of Direct. Głównie dwa baly mnie interesują tutaj, czyli Respect i Sputnik. Teraz Żuku razem z Kubą męczą się na Rastamanie. To jest piątka, ale no nie oszukujmy się, trudna piątka, techniczna. A, dotarliśmy już na Sputnik. Jest trochę ludzi tutaj, <laughs> więc fajnie. Może się uda, na przykład na Respekcie może być trochę też ludzi. To może będzie więcej też crashy, żeby popróbować. Ale dobra, skupiamy się teraz na Sputniku. Jest pierwszy bal na dzisiaj. Początek jest łatwy, dochodzenie do tej klamy. Ona jest dobra na odciąg. Tutaj trzeba wysoko dać nogi. I duży, wielki ruch po prostu do następnej klamy. I z tamtej klamy już jest prosto, bo to się łączy z piątką plus, którą parę razy robiłem. Apollo. Bardzo lubię tą piątkę plus, więc myślę, że Sputnik też mi się spodoba, jak zrobię. Już mi się podoba, nawet nie zrobiłem. Ale tak stawiam dzisiaj 70% na zrobienie tego Sputnika. Zobaczymy, jak będą wyglądać próby. Ostatnio troszkę inną techniką próbowałem, dzisiaj zmienię, dlatego że mam inną betę. Znajomi też mi podpowiedzieli, jak to mniej więcej zrobić, więc będę próbował. Spokojnie, nie? Kurwa.
Ich glaube, hier unten kann man hochklettern. Wollen wir das mal probieren? Oder bist du hier erstmal? Lass natürlich erstmal hier probieren.
Ajajaj.
A wiem, co trzeba zrobić, żebym to złapał. Wszystko off idzie. Piękna pogoda, to nie ma co się zagrzewać. Teraz złapię. Nie ma bata, żeby nie. Trochę sobie zdarłem skórę na tym, próbując to chwycić. Kawałek dalej muszę spróbować. I pyknie. Na początku trochę problemów miałem z nogami, ześlizgiwałem mi się. Pięknie. Się nie spodziewałem, że tak dobrze to pójdzie. To była druga próba tak naprawdę od początku. Dwie próby samego chwytu, samego tego dużego ruchu i za drugą próbą od początku. Poszło 7A normalnie, na którym się wcześniej męczyłem jak nie wiem. Czuło się naprawdę łatwo.
I to są.
Zajebiście. Lecimy dalej.
Dobra. Ja się zmęczyłem już za drugim razem. 6B bardzo przyjemne, naprawdę. Fajnie mi się to robiło. Jestem trochę zmachany, bo robiłem to dwa razy w celach nagraniowych, żeby od paru stron to nagrać. Dwa razy pod rząd na to wszedłem i się trochę zmęczyłem, ale myślę, że jakbym chciał, to bym dał radę nawet trzeci raz, więc dosyć łatwe jak na 6B, bo dobre chwyty są. No nie licząc tutaj, na początku był taki oblach trochę, nie? No to on był taki średni trochę, trzeba było się do niego trochę lepiej ustawić, ale już później jest łatwo. Dobra, fajny baldzik, ale przechodzimy dalej. Na trochę piątek, na gilotynę będziemy teraz szli. Tam jest 6B, które może zrobię, może nie, nie wiem, czy mi się będzie chciało, bo się trochę spompowałem, a chcę zostawić siłę na respekt. Ale chłopaki się powspinają tam na parę piątek, może 6A jedno wejdzie i będziemy ruszać jeszcze na inne skały. O, wracamy do mojej pięknej linii, która ostatnio mnie zrzuciła na glebę. Piękna linia. Trudna linia. No ale cóż. Trzeba próbować. Już sobie przypomniałem, jakie to ciężkie było. Te chwyty, ojejku. Tak jak na Sputniku były dobre chwyty, tylko jeden duży ruch. Tutaj jest jeden wielki chwyt, który jest do kitu. Trzeba się ładnie przykleić po prostu. Czuję, że to jest jednak ten bald, gdzie od samego początku musi być siła plus 5. Oh. Teraz można się wspinać.
Trzyma na pewno lepiej niż w zeszłym roku. Ale to nie jest to co ze Sputnikiem. Dobrze było teraz.
No, było najlepiej, jak najlepsza próba.
Ostatnia próba na dzisiaj, bo już tutaj skóra mi się zajeżdża, musi zostać jeszcze trochę na jutro. Albo wszystko, albo nic.
Mi się wydawało, że szło.
No znowu nie trafiłem z tą lewą ręką. Nie wiem, ją trzeba tak precyzyjnie w jedno miejsce dokładnie ustawić. Już jestem po próbach na respekcie. Poszło, że tak powiem, lepiej niż w zeszłym roku na pewno. Ale miałem nadzieję, że troszkę lepiej pójdzie.
Chociaż i tak, i tak czuję, że jest to w zasięgu respekt. Tak jak w zeszłym roku czułem, że ojejku, jeszcze jest daleko, jeszcze przynajmniej rok treningów i wtedy może coś się uda. To teraz czułem, że jest dosyć dobrze i może coś bym wykombinował. Jeszcze jutro jakbym może popróbował, może coś by się udało, bo większość ruchów porobiłem. W sumie został mi chyba tylko jeden ruch, którego nie dałem rady do tej klamy. I od tej klamy już tak naprawdę jest łatwo. Tylko do tej klamy trzeba sięgnąć po prostu. Z tych dwóch oblaków, no one strasznie słabo trzymają. No i troszkę mnie też przeraża ten kamień pod spodem, bo jestem tam przyklejony do ściany i jeśli tak po prostu zjadą mi ręce z chwytów, no to polecę prawdopodobnie wtedy na ten kamień. No. W każdym bądź razie już chyba na tym wyjeździe tego nie zrobię, ale na pewno to będzie mój główny cel na następne wyjazdy, bo jest to w zasięgu troszkę więcej treningów na oblakach, takiego przyklejania się, to jest też męczące i myślę, że jestem w stanie to zrobić w tym roku. W tym roku na pewno to zrobię, nie ma bata, żebym w tym roku tego nie zrobił. I myślę, że dwa wyjazdy na Sněžník max, tak mi się wydaje. Chociaż zależy, kiedy te wyjazdy będą. Ja już zakończyłem na dzisiaj wspinanie. Tutaj jeszcze Kuba z Żukiem będą się wspinać na piątkach. Kuba jeszcze chce zaatakować 6A, które w tamtym roku mu nie poszło. I będziemy się już zbierać i regenerować siły na jutrzejszy dzień.